Czuję taką swobodę w tej chwili, to poruszaniu się po tej regulacji, to jest jakby jedna taka sprawa. Mateusz Jasny. Jestem dyrektorem do spraw cyberbezpieczeństwa, pracuję w branży I T. Fajnie pokazałeś w ogóle ten cały ekosystem wszystkich regulacji prawnych związanych, powiedzmy to z I T, z A I-em. To mi też gdzieś tam oczy otworzyło, że to nie tylko ten A I Act jest istotny, ale jak już tak wracając do tego A I Actu, no to przede wszystkim czuję taką swobodę w tej chwili, to poruszanie się po tej regulacji, to jest jakby jedna taka sprawa. Dużo też takich rzeczy pokazałeś, które nie są, bym powiedział, szare, niejasne do końca w A I Actie i dzięki temu wiem, gdzie jest ten punkt, że powinienem się udać do prawnika i sobie tam pewne rzeczy przedyskutować. Wydaje mi się, że fajnie się dzięki temu przede wszystkim, no jestem sobie w stanie na to odpowiedzieć, problemy, które zawodowo się w tej chwili pojawiają, rozwiązywać dzięki temu. Wykorzystanie tego, no to głównie bym powiedział, poza tematami, które się pojawiają już też w umowach z klientami, jeśli chodzi o systemy sztucznej inteligencji, przede wszystkim budowanie wymagań bezpieczeństwa w stosunku do systemów, które mają ten komponent sztucznej inteligencji. Wydaje mi się, że tutaj jest kluczowe zrozumienie tej definicji, co jest systemem sztucznej inteligencji, bo wydaje mi się, że nie wszystko, co my nawet technologicznie gdzieś tam w firmie uważamy za sztuczną inteligencję, to według A I Actu będzie tą sztuczną inteligencją. Czy ja może powiem jakby to od strony cyberbezpieczeństwa, jak na to patrzymy. Widzę na razie, że jeśli chodzi o zabezpieczanie i ryzyka, które pojawiają się ze sztuczną inteligencją, to poziom zabezpieczeń aktualnie istniejących jest mocno w tyle do tego, co my mamy, że tak powiem, w takich standardowych systemach informatycznych. To jest bardzo duże wyzwanie. W szczególności, że w tej chwili bardzo łatwo się jeszcze istniejące zabezpieczenia obchodzi i naprawdę nie potrzeba dużej wiedzy technicznej. Więc jak robimy jakieś analizy ryzyka, no to przede wszystkim skupiamy się na tym, nie czy coś można zabezpieczyć albo czy coś nie pójdzie nie tak, tylko co się stanie, jak pójdzie coś nie tak ze sztuczną inteligencją. I jakby tutaj skupiamy się głównie na takich decyzjach, biorąc pod uwagę właśnie ryzyko ze sztuczną inteligencją związane. Pochodzę z rodziny prawniczej, ale jestem tym złym, niedobrym, który wybrał I T i swoją pasję komputerową, a nie historię i prawo. Natomiast w swojej pracy no, codziennie w praktyce zajmuję się też opiniowaniem umów w obszarze wymagań cyberbezpieczeństwa. Takie po prostu klienci od nas różnych rzeczy wymagają, więc muszę się nad tym też pochylić od takiej strony, czy jesteśmy w stanie tak i te wymagania konkretne spełniamy, czy coś tam musimy negocjować. To jest jeden obszar. Historycznie też brałem udział w jakichś tam wdrożeniach G D P R-u w firmie, potem trochę przy Dorze, natomiast no, aktualnie zajmuję się N I S-em drugim. To taki trochę geek we mnie. Na pewno wcześniej to jakaś statystyka, która przeszła w machine learning, a potem sztuczną inteligencję, natomiast no, zawodowo też ciężko w cyberbezpieczeństwie bez A I teraz. Takie dwa hobby. Jedno to jest gotowanie, w szczególności kuchnia molekularna i sous vide technika. A ostatnio jeszcze się zainteresowałem astrofotografią.